Rekrutacja bez CV to projekt, który ma wprowadzić zmianę w procesie rekrutacji w ten sposób, żeby odejść od zbierania papierowych CV od kandydatów, którzy czasami rozsyłają to CV do setek przedsiębiorców i tak naprawdę przenieść pracę, która leży po stronie pracodawcy, żeby te CV później przesortować i podjąć decyzję, kogo zaprosić na rozmowę kwalifikacyjną, bazując na nie zawsze jasnych kryteriach, do innego poziomu, gdzie tak naprawdę to kandydat stara się o pracę i odpowiada na nasze pytania w formie wideo, czyli my zadajemy pytania konkretne kandydatowi w formie wideo, natomiast kandydat odpowiada nam również w formie wideo na te pytania, które zadaliśmy. Czyli inaczej mówiąc, unikamy całego procesu tego pierwszego nienaturalnej selekcji bazującej na czytaniu opisu człowieka na papierze, a nie spotkaniu z człowiekiem. Chcemy, żeby cały proces rekrutacji zaczął się od spotkania z człowiekiem. Chodzi o to, żeby nie było tego elementu, gdzie tak naprawdę ja odrzucam kandydata tylko na podstawie tego, co on napisał w CV, lub zapraszam go do rozmowy kwalifikacyjnej tylko na podstawie tego, co napisał w CV. Zadaję mu pierwsze pytania, które są najważniejsze i dostaję od razu odpowiedzi na te pytania, które mnie naprawdę interesują. Wtedy dopiero podejmuję decyzję, czy zaprosić tego człowieka na rozmowę kwalifikacyjną, ponieważ ta rozmowa jest niezbędna, bo wtedy można się spotkać z człowiekiem twarzą w twarz. Tu mamy już pierwsze zbliżenie, gdzie technika pozwala nam spotkać się z człowiekiem za pomocą po prostu wideo, no, używając aktualnej technologii. Nie potrzebujemy robić konferencji online przez Skype, gdzie my musimy i tak zaangażować nasz czas, tylko po prostu my zadajemy pytania, a później w dowolnym momencie, jeżeli ktoś się zgłosi, wtedy kiedy mamy czas, oglądamy te odpowiedzi i wtedy podejmujemy decyzję, kogo zaprosić na rozmowę. Czasami też CV nie mówi nam o człowieku zbyt dużo, dlatego że no, zdarza się, że człowiek, który nie ma doświadczenia, ale ma pasję, byśmy go odrzucili z powodu CV, a tak naprawdę tacy ludzie są chyba najlepsi. No, z tego, co <laughs> no, wideo pokazuje, to już to osobowość człowieka. Lepiej niż CV. No, największym wyzwaniem to jest oczywiście tutaj, jak w każdym projekcie informatycznym, stworzenie takiej interakcji programu z człowiekiem, żeby był naturalny nie dla programisty. I akurat tutaj, gdzie nasz cały wysiłek idzie ku temu, żeby było właśnie jak najbardziej naturalne i szło w sposób taki jak najbardziej ludzki, no to tutaj były największe tak naprawdę przeboje. No ale myślę, że się udało.